Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, wakacyjny modziak. Nowy modziak, który znalazłem i który wygląda naprawdę przekozacko, tak jak sobie patrzyłem na różne materiały. Zostało dodanych tutaj naprawdę bardzo dużo rzeczy. Z tego, co też czytałem, prace nad tym modziakiem trwały około pół roku, więc moi drodzy, dzisiaj wspólnie postarajmy się poodkrywać tajemnice tego modziaka.
Yandere Simulator is supported by the following sponsors.
Summer Mode, dobła. New game, dzień dobry, cześć Osana, tak swoją drogą. Dzisiaj, panie senpai, będziesz przecudownym wakacyjnym senpaiem, zatem polecimy sobie tutaj random, a ty, mysiu pysiu, w tym momencie możesz zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekałeś na kolejny odcineczek z Yandere Simulator, jeśli czekałeś na jakiś fajny modziak. Plus, mysiu pysiu, możesz napisać w tym momencie, nie wiem, hashtag wakacje. Zaczęły się w sumie wakacje, więc hashtag wakacje wszyscy. Możecie napisać, jakie macie plany, jak teraz już je spędzacie, a ja sobie poczytam te komentarze tymczasem. Panie, piękny senpai. I te okulary 3D, Boziu, one tak często wypadały. Co ja mam na komputerze? To jest komputer, a to? To wygląda jak jakiś baniak, z którego mogę sobie nalewać pitku, ale czy to aby na pewno powinno stać na komputerze? Cocktails. Znajdź ukryte koktajle po szkole, napij się ich i zdobądź benefity albo te przeszkody. W sensie albo będzie to miało na mnie dobry efekt, ten koktajlik, albo zły. Outfity różne dla pani Yandere. No ale wakacyjny modziak, to tutaj lecimy sobie w stroju kąpielowym. Choose cocktail. Okej, możemy te koktajliki sobie też powybierać. Może od początku do końca, czyli na razie sobie weźmy jedyneczkę. Co mi dał czarny koktajlik? Co tu się odwaliło? Panie senpai, notice me! Notice me senpai! Tam już ktoś nie żyje, a tutaj jeszcze coś leży. Co to? Popsi, co? Lodzika znalazłem. Czy lodzikiem mogę atakować? A tak! Nie, dobra. Lodzikiem nie będziemy na razie atakować. Natomiast dlaczego komuś utknęła tutaj głowa? Halo, kolega! A nie, to koleżanka. Halo, koleżanka, proszę wyciągnąć głowę z piasku. O, dobra. Wróciliśmy do normalności. W takim wypadku możemy, widzowie, spróbować sobie koktajlu numer 2. Różowy koktajlik. Czy jakiś fajny efekt będzie to miało? A, nie tracimy po prostu sanity. Tripwire checklist. Add liquid to cooler. Możemy tutaj zrobić jakąś pułapkę. Ej, zróbmy to sobie w takim wypadku. To widzimy się za jakieś pół godziny, bo ja nie pamiętam, gdzie te wszystkie przedmioty. Dlaczego stoisz tutaj, koleżanko? Koleżanka z arbuzikiem. Ej, słuchaj, będziemy najlepszymi przyjaciółkami. Patrz, ja też mam tutaj ręczniczek i też mogę siedzieć i podziwiać piasek. Koleżanko, możesz zejść, naprawdę. To musi być bardzo niewygodne tak stać, mysiu pysiu. Chociaż ona ma chyba gorzej. Idziemy szukać tych przedmiotów. Tutaj wydaje mi się, że będzie jeden z nich. Chyba. Może. Mam nadzieję.
Jednak chyba nie. A jednak jest, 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 jest. Dobra. Mamy pierwszy przedmiot. Czy taśma była tutaj? Nie, tutaj mamy szkło. Nie, to taśmy tutaj nie ma. Dobra, szukamy dalej. O, koktajl, colorful. To jest chyba trójeczka. Miałem go spróbować jako kolejny. Dobra. Co mi daje ten koktajlik? Okej. Pycy, pycy, pycy. Mrygo, wszystko białe jest. Wszystko białe teraz się stało. Ej, zajebiste w sumie są te koktajliki. Ogólnie mega fajny modziak. Tutaj ewidentnie będzie. Nie, tutaj jest screwdriver, nails, a nie ma tu taśmy. Ej, bez jaj, naprawdę nie pamiętam, gdzie jest taśma. Może być tutaj? Nie ma jej tutaj. Nie ma nigdzie taśmy. Gdzie jest taśma? Ej, naprawdę zaczynam się irytować, bo nie mogę nigdzie znaleźć tej taśmy. Już przeglądałem całą szkołę, zacząłem przeglądać nawet filmiki w necie, bo się zawziąłem na tę taśmę. Ja jej nigdzie nie mogę znaleźć. Wcześniej było, że art room, wydupiaj, ale w art roomie przejrzałem, nie było. W art clubie przejrzałem, nie było. I tutaj też pamiętam, że kiedyś była. Nie, no tutaj też nie. Dobra, znalazłem też jakiś swój filmik. Pokaż mi, sprzed 3 miesięcy, więc pokaż mi, gdzie znalazłem taśmę. Tu była? Ale tu jej teraz nie ma. No to nie zdobędę taśmy. W takim wypadku próbujemy sobie kolejnego koktajliku. Czwóreczka w tym momencie. Headmaster now respects you. Co ty mówisz? Dyrektor nas lubi, aż muszę tam pójść. To ja, to ja, cześć! Drink Headmaster cocktail. Gul, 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 gul. I teraz jeszcze bardziej nas szanuje. Ojoj. Dobra, nie ma leave. Lubisz mnie teraz. Panie dyrektorze, pozwolisz, że tutaj w wakajki to się rozwalę, dobra? Okej. Ej, dobra, to wygląda creepy, jak pan dyrektor w taki sposób. To wygląda creepy. Wychodzimy stąd, pani yandere. Pan dyrektor się patrzy bardzo dziwnie. Idziemy stąd. Mamy tutaj też różne akcesoria, jak na przykład właśnie kolczyki. Pani yandere może sobie założyć, czy jakieś bransoletki, czy coś tam. Dobra, ale idziemy sobie spróbować kolejny koktajlik. Piąteczka chyba teraz. Dobra. Co piąteczka robi w takim wypadku? Nie! Jak now invisible? Jesteśmy niewidzialni? Ej, to zajebiście. Ej, czy w takim wypadku, jeśli zrobię... Czekajcie, na oczach kogoś. Tutaj są nauczycielki. Czy jak zaatakuję... Ej!
Just what do you think you're doing?
Ale ja niewidzialny jestem! Nie widzisz mnie! Nie widzisz mnie! Chciałem ci tylko lodzika dać. Poczęstować cię. Nie było mnie widać przecież. Szósteczka! Lecimy, pani yandere. Co teraz nam się wydarzy? Pieniądze, widzowie! No takie koktajliki to bym chętnie tutaj spożywał. Buy Fireworks Show. O, sztuczne ognie. Za 2 minuty 40 dolarów. Mamy 20. Nie będę czekał, aż się te koktajliki dalej pojawią, więc... Infocian! Daj hajs! Daj dużo hajsu,
I can't provide that.
No nie, dlaczego nie możesz dać więcej? Infocian tutaj! A, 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 a. Obsypuj mnie hajsem, Infocian! Ej, zapomniałem się przebrać, zaraz idziemy to naprawić. Picy, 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 picy. Pani yandere, czy wszystko aby na pewno jest dobrze z twoim kręgosłupem? Ej, patrzcie, co tam, kurde, jest. Ile rzeczy, jakieś zjeżdżalnie i tak dalej. Zaraz tam pójdziemy. W tym czasie też możemy sobie spróbować przedostatni koktajlik, w którym... Wow, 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 wow! Pani yandere! Nie. Nie, nie, nie mów, że zdechłaś. A ja właśnie z hajsem wróciłem! <laughs> No nie! Wróciłem z hajsem od Infocian, żeby móc te fajerwerki odpalić. Kolejny deszcz hajsu! Bla, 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 bla. Om nom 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 nom. Czekaj. Picy, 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 dawaj pani yandere. Picy, picy, picy. Zaryzykujmy też z ostatnim koktajlem w tym momencie, bo został tylko jeden. Proszę, niech nic mi się złego nie stanie. Proszę. O, 10 speed points. Wow, jak zapieprzamy. Dobra, słuchajcie, odpalamy w takim wypadku fajerwerki. Jak tylko dam radę kliknąć. Kupiłem. Preparing the fireworks, to pewnie gdzieś na górze będzie w takim wypadku. Teleportowało mnie na górę i mamy, widzowie, fajerwerki. Jak w anime, po prostu senpai powinien podejść i... A ja no, ja wiem, że cię tam olewałem ileś tam lat i za każdym razem jak do mnie podchodziłaś, to właściwie pytałem, czy wszystko z tobą ok, ale słuchaj, dzisiaj wakajki, obejrzyj ze mną pokaz fajerwerków i złapmy się za łapki. Tak uroczo i romantycznie. To nie, to pani yandere tutaj sama przyszła. Uczniowie mają w dupie te fajerwerki. Czekajcie, ja chcę tam podejść. Pycy, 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 pycy. Chcę zobaczyć, skąd to wystrzeliwują. Skąd to leci. No i się nie dowiedziałem, ale chyba po prostu z piasku leciało. To ma sens, widzowie. Te, co sobie tam ognisko rozpaliły za szkołą. Miku, Miku, usiądź. Siemano. Słuchajcie, wytłumaczcie mi jedno. Dlaczego to leży tutaj? Tak samo tam to leży tutaj, a nie na basenie. Czy mogę po tym zjechać? Ej, mogę tędy zjechać. No dobra, to lecimy. Nie ma wody, mam nadzieję, że pani yandere się gdzieś tam nie połamie ani nic. Leci! Jestem. Okej. I na basenie mamy kolejną zjeżdżalnię. Dobra, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Siema, kolego. Ej, mogę tutaj wejść i twórca modziaka nawet dodał animację, kurczę, wchodzenia. Dobra. Lecimy i mogę też zjechać, czy... Tak, mogę też zjechać. Widzowie, lecimy do wody. Pani yandere, hop siup. Ej, czy trafię do wody? Czy będę po prostu chodził po tej wodzie?
Myślałem, że zawiesiłem się tam w środku. Ej! Pani yandere pływa! Tyle lat! Chodzić po wodzie dało się, ale ogólnie basen to była taka ściana, nie, nie wejdziesz tutaj. A tutaj twórca modziaka widzę, że dodał normalnie to, że jesteśmy w wodzie. Nawet pani yandere w tej wodzie nie tak, że stoi zwyczajnie i nic nie robi, tylko macha tymi girami. Ustaw się, mysiu pisiu, to ewidentnie musi być miniaturka. Przepani, nie jest pani za gorąco, ja jestem w koszulce, w pomieszczeniu, bez świateł dodatkowo. I cały jestem zapocony już, mysiu pysiu. Piątka sprawia, że jesteśmy niewidzialni. Powiedz, że tak. Piątka? Tak, you are now invisible. Dobra, teraz tylko znajdźmy kogoś. To możesz być ty. Nie widać mnie było, nie widać mnie było. Latające ciało! Tupu, tupu, tupu. Przepani, latające ciało! Dobra, widzowie, bo zaraz mi się niewidka skończy. Więc odłóżmy ciało. Tak, dokładnie, to był tylko prank.
I don't think it's
Nie ma żadnego ciała, absolutnie nie jest tam za ścianą. Ups.
This is a tragedy.
Nie widzisz, że ona tylko się położyła tak...
Why would anyone do this? I'll call the police immediately.
Co się stało? A, dobra, jestem znowu widzialny. Cześć! Cześć. To absolutnie nie byłem ja, dopiero przyszedłem.
There's been a death Academy High.
Przy pani, ale czy pani nie widzi, że ona sobie zwyczajnie odpoczywa, usiadła sobie przy krześle i odpoczywa. Czy ta buzia wygląda na niezadowoloną buzię? No nie wydaje mi się. Panie pajęczak, czekaj, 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 bo może zdążymy jeszcze koledze urwać łeb. Tupu, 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 tupu. Usuń ją. Usuń, ciebie. Co ja zrobiłem? Jestem widzialny. No nie, nie, nie. Przepani, wszystko pani popsuła. Dobra, ale kolega i tak w sumie zginie. Gdzie on jest? To jesteś chyba ty. Cicho bądź! Atak deską surfingową! Nic sobie z tego nie robicie, a jak tak trochę z nim połażę? Pyr, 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 pyr. Latające ciało! A jak go położę? Też nic? Dajmy podarunek senpajowi w takim wypadku. Senpai! Senpai! To dla ciebie! Kochajmy się, senpai. Senpai. Dlaczego ty mi to robisz? Bardzo możliwe, że i na jakimś live'iku pojawi się ten modziak, bo wydaje mi się, że nie zobaczyliśmy tutaj chyba wszystkiego, co zostało dodane, więc się jeszcze tutaj troszeczkę pobawimy. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jeśli odcineczek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się niebawem w jakimś innym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!